Yo, siemanko, z tej strony Paligus i dzisiaj nagrywamy kolejny odcineczek. Dzisiaj będziemy reak... Dzisiaj będzie re... pierwsza reakcja na sto mini budil hacks, czyli sto jakichś tam ma małych miniaturek, mi, mi, miniaturek do, do, <laughs> jak to powiedzieć, sto takich y, mini, mini haków do Minecrafta, że to, to są takie budil hacki, nie? No dobra, to już ja już nie przedłużam i zaczynajmy. Okej. One apples on the tree, co? Jakie jabłuszka? Tu nie ma jabłuszek. Jak... Aha! Bo patrzcie, to są doniczki i do nich on wkłada kwiatki. O ja, jakie to jest dobre! Dwa, swing, a, huśtawka. Widzicie, angielski się opłaca, choćby na YouTubie. Ej, ale to jest koks. To jest koks. To jest koks huśtawka. Liany. No liany to chyba każdy już zna, jak zrobić. No ale dobra. Lecimy dalej. Ładne drzewo, no ładne. Ładne. Już możesz przejść dalej. Ekskalator? Co? Co to będzie? O, to jest taki... A, ja rozumiem, to jest taki fajny miecz w kamieniu. Dobra, rozumiem. Aha, dobra. To jest takie ulepszenie do dyni. Świeczki. Buszers. O, ładne. Ej, co to jest? Co? Nie, ja tego nie rozumiem. O co w tym chodzi? A, że to są drzewka. Okej, dobra. Znam, znam, ja znam z tymi, ze stojakami na zbroję. Niektóre znam TikToki. I to powinno być fajne. To znaczy, to są mini budil hacki, więc to nie jest TikTok. Ale na TikToku też są takie podobne. No nie gad... Nie, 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 ja już wiem, co to będzie. Widzowie, ja wiem, co to będzie. Tak, to będzie ognisko. Ja nie wiem, czy wy to znacie, ale to będzie ognisko. Ja to wiem. Mogę się z wami, widzowie, założyć o to. To będzie ognisko. Mogę się z wami założyć o tysiąc... Nie no, dobra, <laughs> nie o tysiąc. Ale o kilka robuxów. <laughs> Nie na żarty. Takim, taj, takim chamem nie jestem przecież. Robuxy to każdy chciał. Dobra. Chłopie, kończ to! Bo my chcemy zobaczyć efekt.
No ja znam to. Nie wiem, czy wy to znacie, ale ja to znam. I patrzcie, jakie ładne ognisko. O co ci chodzi, chłopie? Aha, dobra. Kolejna huśtawka. My nie chcemy huśtawek. Clock. Zegarek. Okej. No pokaż nam ten zegar. Już. Już. Masz pięć sekund na zrobienie zegara. <laughs> No, no dobra, takim hamem nie będę. Ładne. Nawet. Co zamierzasz zrobić? A, takie wejście do ogrodu. O, strach na wróble. Wiedziałam. No strach na wróble. A, dobra. Okej. A, bo on to zrobił machem, bo to się nie dało tego zrobić. Dobra. Miedzi. Co ty robisz? Nie, nie, ga, nie gadaj, że... Rozumiecie, co on zrobił? On zrobił beczki z doszami i śledziami. Czy co to tam jest? Okej. Co zrobisz z tymi świeczkami? Nie, no nie ga... Nie, no nie gadajcie. On, on, on zrobił te, te, te takie świeczki z Hogwartu. Tego nie znam. Co to? Aquadont? Co, co? Nie rozumiem. Nie rozumiem tego. Widzowie, jeśli wy będziecie rozumieć, co oznaczają te słowa, to piszcie mi w komentarzach. A jeden, a zróbmy tak. A jeden, jedna łapeczka w górę to będzie, załóżmy, jeden budil hack do ocenienia w, w następnym odcinku. Co wy na to? Dobra, jeśli się zgadzacie, to gites, a teraz my przejdźmy. Co to jest? A, to była zjeżdżalnia! O nie, to jest grób. To jest przykre już. Błagam, kto to robi? Jest geniuszem, ale błagam, kto robi grób? Norma kto normalny robi grób w Minecrafcie? Ktoś mi powie? No, najwidoczniej. Możecie napisać, czy robiliście kiedyś grób w Minecrafcie. Na przykład dla swojego psa. No to już by było bardziej logiczne. Ale możecie mi napisać w komentarzu, jeśli robiliście taki grób.
O, to jest ten miecz taki fajny. To jest taki fajny mieczyk, nie? Najlepsze jest to, że to jest wszystko dzięki nowemu Minecraftowi, nie? Mail. A, że w sensie to jest, no, skrzynka. To jest skrzynka na listach, widzowie. Book. Że w sensie jako list. Barriers. Co? Nie rozumiem tego. Barriers? Redstone ore. A! O ja, jaki to jest genialny efekt. Jeśli będziecie chcieli, żebym też takie coś zrobiła. Egg. Egg. Co? Po, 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 po. O ja, to jest takie egg, że w sensie jak kurczaczka. Napiszcie mi, w moje, napiszcie mi, możecie napisać w komentarzu dla zwiększenia, żeby po prostu było, żebyśmy po prostu lepiej wiedziała, że wam się podobają. Możecie napisać, pisać, który hak wam się najbardziej podobał, ok? A ja będę za to przypinać wam serduszka. Tak zróbmy. No, pokazuj mi. O, to są te pa... To są bazie. O ja. Chłopie, nie wiem, nie wiem, yy, nie wiem, skąd ty bierzesz takie pomysły, ale one są genialne. Słyszysz? A, to było brzydkie. No co? Zrobisz portal nowy do Netheru? A, że w sensie ty zrobiłeś takie coś. Są kotwice jakieś tam. Ja już nie pamiętam jakie. Dawno nie grałam w Minecrafta. <laughs> Bo to było wczoraj. <laughs> Da, dawno nie grałam, bo to było wczoraj. Ta logika, moja, moja logika kontra lo, logika Minecrafta. Moje I Q zero, a Minecrafta tysiąc. To jest ładne.
Co ty zrobiłeś? To jest tron, mam rozumieć? To jest tron. Okej. Dekoracje. Okej. No to zrób mi dekorację. Zrób mi dekorację do domu. Very easy. Brzydkie to jest. To znaczy moim zdaniem... Co jest? Tu tak się da? Ej, tego nigdy nie testowałam. Że tak to szybko może zrobić się. Okej. Dobra. Ładne. Pit. Pit. Co to jest pit? Wielu rzeczy tutaj nie zrozumiem. Nie jestem geniuszem. O ja cię kręcę. Sorry za reklamę, pewnie ją wytnę. Tam. Sobie wytnę, zedytuję. Nie! To jest karm... To jest studzienka. To jest zakazane w Minecrafcie. Słyszycie, to jest zakazane. Nigdy tego nie róbcie. Jak będzie słychać samolot, to was przepraszam, widzowie, ponieważ ja mieszkam blisko lotniska, więc tak to już mam. To to. O, to jest ładne nawet. Dobra, jeden. Zróbmy tak. Teraz o... zróbmy tak. Wy zostawicie lajka pod tym filmem, a w następnym odcinku a w następnym odcinku postaramy się zrobić podobne rzeczy, ok? Takie jak to pianino. Dobra, więc na razie już będziemy kończyć i